Szósty. Nieprawda, bo dziewiąty.
Dziewiąty.
Dziewiąty, a jak publikujemy ten film, jest
Dziesiąty.
9 plus 1. Strategia wyjścia
Która pięknie nawiązuje do zmian, tak jest, do zeszłotygodniowego filmu, w którym mówiliśmy o zmianach i o tym, jak te zmiany wprowadzać, tak żebyśmy byli w stanie coś z nich wyciągnąć.
zeszłotygodniowego filmiku.
A dzisiaj idziemy dalej.
Tak. Idziemy dalej, bo zastanawiamy się nad tym, czy jeżeli coś zmieniamy, to przygotowujemy się na sytuację, w której ta zmiana może wyjść nam, mówiąc wprost, bokiem.
Tak. I teraz myślę, że powinniśmy powiedzieć, jest 10. dzień lutego 2020 roku, a my kontynuujemy temat zmian, bo są bardzo ciekawe.
Stycznia, lutego. Bo są bardzo ciekawe. I teraz zastanawialiśmy się, czy te wszystkie takie szumne, duże transformacje, reorganizacje, zmiany sposobu pracy, merge, wydzielenie spółek i tak dalej, czy przy okazji robienia takich tak dużych i poważnych rzeczy firmy, organizacje mają jakąś strategię wyjścia, jak się okaże, że no jednak to nam nie wyszło.
Odpowiedzi są jak zwykle dwie. Mają albo nie mają.
Mają.
Pewnie mają, jest w zdecydowanej mniejszości, nie mają, jest w zdecydowanej większości, ale warto też powiedzieć, że tak jak mówiliśmy sobie tydzień temu, tak powiem, powtórzę to jeszcze raz, nawet jeżeli nie mamy strategii wyjścia, to nie wycofujmy się z tej transformacji zbyt szybko i to jest tytułem wstępu.
Tytułem wstępu, a tytułem rozwinięcia mamy coś takiego jak utopione koszty, gdzie kurczowo trzymamy się jakiegoś rozwiązania tylko dlatego, że już dużo w nie zainwestowaliśmy.
Tak. A tytułem rozwinięcia mamy. Tak.
Koronny przykład, lotnisko w Berlinie.
By the way, nie wiem, czy słyszałeś, zatrudnili 20 tysięcy statystów tydzień temu, żeby udawali ruch na lotnisku, bo testują.
Okej, fajnie. Nic to nie zmieni. Więc robiąc taką zmianę, musimy z jednej strony uważać, żeby się za szybko z niej nie wycofać, o tym już mówiliśmy. Z drugiej strony musimy uważać, żeby nie przesadzić i nie trzymać się jej tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy w nią zaangażowani. I tu pomaga nam właśnie strategia wyjścia, w której jasno powinno być opisane, że jeżeli zadzieje się X, to my podejmiemy decyzję Y.
Tak. To my podejmiemy Y.
I tak jak ja patrzę i widzę, to w większości przypadków, szczególnie jeżeli chodzi o agile'owe transformacje, wydaje się, że jest to droga jednokierunkowa.
Zero-jedynkowa.
I jednokierunkowa.
Tak naprawdę. Tak.
To znaczy robimy transformację i mamy nadzieję, że będzie lepiej i nikt nie zadaje sobie pytania, a co jak będzie gorzej?
Okej.
I
Żeby zadać sobie pytanie, a co jak będzie gorzej, my musimy mieć jakiś miernik, który nam powie, że jest gorzej, nie? Bo to jest jakby clue. Nie damy rady odpowiedzieć sobie na pytanie, a co jeżeli będzie gorzej, jeżeli nie będziemy mieli miernika bądź mierników, bo to jest lepsze rozwiązanie, które nam powiedzą, że faktycznie gorzej jest. Bo o fajnym przykładzie rozmawialiśmy zaraz przed wejściem na antenę.
A mianowicie, co jeżeli po transformacji zamiast time to market skrócić się, nam się wydłużył?
Tak, czyli wydłużył nam się time to market. No to tak jak sam powiedziałeś, musimy ten time to market mierzyć, to po pierwsze, a po drugie, to się pięknie wszystko ze sobą łączy. Robiąc jakąkolwiek zmianę, musimy mieć jakiś cel tej zmiany i wizję, a żeby mieć cel, to musimy go móc znowu zmierzyć.
Tak. Tak.
Więc pakując to wszystko w ładne, zgrabne podsumowanie, jeżeli wprowadzamy jakąś zmianę, to po pierwsze musimy się zastanowić, i to jest kluczowe, co ona ma nam dać. Jeżeli już to wiemy, to musimy sobie rozpisać, jak to zmierzymy, że ona nam to da. I to jeszcze się czasami dzieje, ale nie zawsze.
Tak.
Ale ten trzeci krok też jest bardzo istotny. No dobrze, a jeżeli się okaże, że jest gorzej, niż miało być, czyli nie tylko, że się nic nie zmieniło, ale jest gorzej, no to co wtedy? Brniemy dalej, wycofujemy się. Jaka jest nasza strategia wyjścia?
Brniemy dalej, wycofujemy się, ewentualnie podejmujemy jakieś akcje, żeby spróbować jakby dojść do tego celu, który sobie założyliśmy. Tak. I teraz ta strategia wyjścia jest kapitalnie ważna w przypadku każdego procesu, nie tylko dużych procesów transformacyjnych, ale też każdego improvementu, który wprowadzamy w nasze codzienne życie.
Chociażby po retro.
Na przykład po retro, tak. Jeżeli po retro wprowadzamy akcję pod tytułem spróbujmy się zaplanować tak, żeby nie spadło nam więcej niż 5 punktów ze sprintu, tak? To mamy po pierwsze akcję, po drugie mamy miernik tej akcji, po trzecie będziemy mieli strategię wyjścia.
Tak?
Strategią wyjścia będzie weryfikacja, w jaki sposób pracujemy i na kolejnym retro przegadanie, co mogliśmy zrobić lepiej.
I to jest to drugie podsumowanie, bo retro jest dokładnie fajnym przykładem na to, jak można tę strategię wyjścia opracowywać, bo nie wystarczy coś zmienić, tak jak mówiliśmy, bo część rzeczy może zadziałać na in plus, część in minus. Musimy sprawdzić, które były które, ale też twardo, jawnie sobie powiedzieć, co robimy w przypadku, kiedy się okaże, że jest odwrotnie. Bo akurat w przypadku retro odsuwamy tę decyzję do momentu, aż to faktycznie wystąpi i to jest ok w przypadku małych zmian, które robimy sprint per sprint.
Tak.
Natomiast w przypadku dużych zmian ja bym dalej stał na stanowisku, że nie możemy, naszą strategią wyjścia nie może być, no to się będziemy martwić, jak już się zadzieje źle. Bo w przypadku dużych zmian to może być za późno.
Zakończyłeś ten film takim dosyć negatywnym akcentem, ale pięknie. Pięknie. Nie, ja go nie chcę inaczej kończyć. To jest piękne zakończenie.